Okej, witajcie wszyscy w naszym ognisku, kminisku.
Siemanko. Dzisiaj pogadamy o konsumpcjonizmie.
Na samym początku chcielibyśmy przytoczyć cytat, który jakoś, wydaje mi się, bardzo w punkt opisuje konsumpcjonizm i jakie może nieść ze sobą problemy. A idzie on tak. Kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, za pieniądze, których nie mamy, by zaimponować ludziom, na których nam nie zależy.
Teraz chciałbym udać zaskoczenie, że nie znam tego cytatu, ale niestety nagrywamy ten odcinek drugi raz, bo w pierwszym dźwięk nie do końca nam wyszedł. I tak, to jest cytat z mojego ulubionego filmu Fight Club. Tyler Durden to powiedział dla narratora. I on jest po prostu mega cytatem, który dużo oddaje, jak wiele osób myśli na co dzień i jak w ogóle prowadzi swoje życie, byleby tylko się przypodobać reszcie. Takie podobne powiedzenie obowiązywało w Polsce, bo no może nawet dalej obowiązuje i to jest zastaw się, a postaw się, żeby pokazać wszystkim, jak, jakiś to nie jest, mimo że nawet my sami na tym ucierpimy.
No i może też nam samym nie zależy jakby na posiadaniu tych rzeczy, powiedzmy na przykład, albo za dążeniem za jakimiś tam celami.
Tak, i będziemy potem musieli w końcu beknąć za to, bo e, jakby nie mam tych rzeczy za darmo.
Tak. No i właśnie chcielibyśmy też podejść do tego konsumpcjonizmu troszeczkę jako jest też jego definicja i z różnych perspektyw, bo jak to w świecie bywa, to nie wszystko jest jakby na jednej karcie z jednej perspektywy. Jako jeden to chciałbym, żebyśmy go opisali jako styl życia, czyli można go nazwać jako na przykład taki hedonizm.
Czyli dążenie po prostu za e, przyjemnością. Jakby przyjemność jest naszym głównym celem, to jest takie główne, główna idea hedonizmu, a kupywanie nowych rzeczy jest niewątpliwie przyjemnością.
Tak. Czyli jakby dążenie po prostu, że przychodzi nam do głowy, o, jakaś chęć, jakieś pragnienie i naszym głównym celem jest po prostu spełnienie go, tak? Czyli jak widzimy jakiś fajny nowy samochód, to o, chciałbym kupić, chciałbym mieć taki nowy samochód, no i jest nowy cel, dążenie do niego i zakładanie, że kiedy już go kupimy, to będziemy faktycznie szczęśliwi.
Tak, i nawet mm, same jakby firmy, które sprzedają różne rzeczy, zauważyłem, że nie tyle zależy im na sprzedaniu produktu, ale bardzo jest to nacechowane, że chcą sprzedać emocje, które są z nim związane, że produkt to są po prostu przeżycia, że jeżeli kupisz ten super samochód, będzie, twoje życie się w ogóle odmieni. Nowy telefon to są nowe możliwości, znajomi, wspaniałe przeżycia, które będziesz mógł sfotografować, będziesz się lepiej czuł, a nie po prostu, że to jest szybszy telefon. Jakby to może kiedyś występowało, ale teraz jest coś w tym stylu, że kupujesz przeżycia.
No teraz jak mi o tym powiedziałeś, to strasznie mi wpadło to, że faktycznie są te wszystkie reklamy, na przykład większość samochodów, to są jakieś takie wyjazdy na w ogóle jakieś piękne górskie drogi, że wiesz, taka przygoda, że jak tylko kupisz ten samochód, to od razu będziesz miał taką przygodę, że sobie wyjedziesz gdzieś tam w takie właśnie piękne, naturalne scenerie.
Albo suniesz jak lord przez miasto i w ogóle lecisz, zero korków.
Tak.
To nie jest tak, że stoisz na światłach, ty po prostu mkniesz.
Tak, no dokładnie. I to jest faktycznie sprzedawanie e, takich emocji i doświadczeń, mimo tego, że to jest po prostu rzecz.
A rodzinne auto jest skojarzone z rodziną, że siedzisz, wow, są szczęśliwe dzieci, żona siedzi na przednim siedzeniu, jesteście super zadowoleni. I to już ta piosenka leci, Born to be Wild. Jakby, że kupujesz tą wolność, że jesteś takim wolny jak ptak, a nie, że to, to nie jest środek lokomocji, tylko to jest coś więcej.
To jest jakby takie nowości, może troszeczkę działanie na chęci bycia ciągle na bieżąco, by mieć jakby kolejną nową technologię, która się ciągle rozwija. Właśnie bycie ciągle na czasie też myślę, że może tu się jakoś wkomponowywać. Żeby ciągle wydawać pieniądze, żeby być tym, tą przodującą osobą. Mm, to jeszcze z kolejnej strony, jako kapitalistyczny, taki, taki, taki ogólny. Na przykład e, poleganie na reklamach, e, na mediach, mm, ciągłe jakieś przeceny, taki konsumpcjonizm związany po prostu z kupowaniem dużej ilości rzeczy i kupowaniem ciągle. Takim przykładem może być na przykład kupowanie coraz to nowych ubrań, które mimo tego, że mamy, to nadal jakby potrzebujemy. Na przykład jak moda działa. Jakaś chęć właśnie kupowania takich rzeczy, które już teoretycznie mamy i nie potrzebujemy, ale jest jakaś taka chęć i wszystkie te reklamy też nas zachęcają. To jest takie po prostu zbieractwo troszeczkę.
Tak, też, żeby być na czasie. I tutaj ja bym ten temat poruszył również z pieniędzmi samymi, no bo jest wiele jakby powiedzeń o pieniądzach, które są bardziej prawdziwe, mniej. Niektórzy mówią, pieniądze szczęścia nie dają. I ja bym tu, jeśli chodzi o ten kapitalizm, bym się z tym zgodził, ale nie do końca. Uważam, że pieniądze jednak szczęście dają i kupowanie tych rzeczy, zwłaszcza jakich potrzebujemy, jest spoko i nawet jeśli to jest tylko zachcianka, tylko są takie badania, że poziom ten szczęścia tych pieniędzy po jakimś pewnym momencie bogactwa już jakby nie rośnie, jakby to już jest, gdzieś tam się zatrzymuje po prostu, gdy już zaspokoimy swoje potrzeby, zachcianki, marzenia, no to to już nie daje takiego boosta jak wcześniej. I właśnie problem z pieniędzmi jest taki, że dla mnie pieniądze przynajmniej, jeśli chodzi o to, to można za nie kupić wszystko, tak? Znaczy praktycznie wszystko, no jeśli chodzi o rzeczy materialne.
I można po prostu żyć tak, jak się chce. Pieniądze są takim, taką walutą wolności trochę w dzisiejszym świecie. Ale natomiast jeżeli kupujemy te rzeczy tak dla, dla mody, kupujemy kolejne ubrania, kolejne domy i tak dalej, i tak dalej, to w pewnym momencie te rzeczy, tak jak jest to kolejny cytat z Fight Clubu, że te rzeczy tak naprawdę na, nami rządzą wtedy, bo stajemy się własnością tych rzeczy, bo żeby to utrzymać, żeby utrzymać po prostu kolejne auto w leasingu, musimy po prostu więcej pracować. Więc nawet jeśli mamy dużo pieniędzy, duży przychód, to jeżeli za dużo kupujemy i za dużo wydajemy tych pieniędzy, to tak naprawdę jesteśmy niewolnikami i nie czujemy tego szczęścia, bo musimy ciągle e, martwić się o to, czy nam starczy.
Mhm. Czyli taka po prostu chęć wolności, jakby zarabianie pieniędzy jako motywacja, żeby być wolnym, ale płaceniem samą wolnością, żeby faktycznie zarabiać te pieniądze. To jest taki, taki w sumie paradoks troszeczkę.
Tak, bo im więcej zarabiamy, tym chcemy więcej wydawać. Jakby wszystko jakby słupki do góry w kapitalizmie lecą.
I żeby zarabiać, musimy więcej czasu spędzać, co zabiera nam więcej naszej wolności.
Tak, albo też czasu spędzać na to, żeby po prostu mieć większe kwalifikacje i zarabiać więcej, no ale no jakby na jedno wychodzi.
No tak.
I to też jakby wiąże się z tym, że kupujemy coraz to więcej nowych rzeczy.
Jak już zaczęliśmy troszeczkę mówić o tych jakby konsekwencjach jakby tych różnych podejść, czy to do życia, czy właśnie takich kapitalistycznych ogólnie, o takich skutkach, konsekwencjach takiego podejścia, jak wpływa to na ludzi, na ich wartości, samopoczucie i, i takie ogólne.
Bo to nie jest tak, że ja jak proponuję jakieś tylko życie ascety, totalny minimalizm i tak dalej, jeżeli masz po prostu jedzenie i ubrania, to ci to wszystko wystarczy. Nie, no jasne, jakby po to jest, po to są te pieniądze, żeby z nich korzystać i żeby nasze życie stawało się lepsze. Ale wystarczy się po prostu zastanowić, co jest tak naprawdę naszym celem w życiu. W sensie, w sensie celem, co chcemy posiadać, a co jest nam faktycznie zbędne. I to jest jakby bardzo ważne, bo inaczej możemy skupić się na pogoni za rzeczami, która jest tak naprawdę nieskończona, bo, no bo nie da się dosyta najeść czymś, co jest z góry takie no, skończone i to będzie trwało wtedy ciągle, bo będziemy ciągle chcieli zaspokoić ten głód, który jest niezaspokojony tym czymś, jakby wypełnić tą lukę.
Właśnie taka pierwsza, taka myśl, która mi przychodzi właśnie przy takim kupowaniu coraz to kolejnych, kolejnych rzeczy, to jest takie poczucie zawodu troszeczkę, że wydawało nam się, że to jest coś, to było coś o wiele bardziej wspaniałego niż teraz nam się wydaje, że kiedy faktycznie otrzymujemy, dochodzimy do pewnego momentu, gdzie otrzymaliśmy już tą rzecz, na którą tak ciężko pracowaliśmy, to jest jakieś takie niezadowolenie troszeczkę, że to nie jest jednak to, że trzeba znowu szukać coś nowego, nowy cel, no bo to nie było wystarczające.
Znaczy to przychodzi po jakimś czasie, bo na początku e, ja chociażby się mega jaram tym i jestem super, jest super, tylko po jakimś czasie może nie tyle jest niezadowolenie, co przyzwyczajamy się do tego stanu posiadania.
I jakby traktujemy to jako już pewnik, że już to mamy. I wtedy za horyzontem może się pojawić coś kolejnego. Ale jakby to nie jest tak, że kupujemy i o, jest, zawsze jesteśmy niezadowoleni. No bo nie, no faktycznie jesteśmy, jeśli tego chcieliśmy, to jesteśmy mega szczęśliwi. Ale potem się przyzwyczajamy i jakby to już nam po prostu nie wystarcza. Sam ze swojej perspektywy też miałem tak, że często samo jaranie się na coś, że ja sobie coś kupię, że na coś wyczekuję, e, zwłaszcza za dzieciaka, że tak, na choinkę będę mieć ten prezent, było o wiele większą przyjemnością niż po tym, jak już go dostałem. Po prostu to samo, tak, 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 odliczanie tych dni. To było takie oczekiwanie, bo mm, tak zauważyłem, że człowiek bardzo lubi nie być ani na początku drogi, ani już jakby na szczycie, tylko gdzie woli być gdzieś tam na środku, że już ma coś za sobą i ma ten jakby mega coś widocznego przed sobą, że coś będzie się tym jarał. W górach tak jest, że na tak początek drogi jest taki, a, wchodzisz tak, może na przykład jakimś lasem, to nie jest już tak super, potem wchodzisz coraz wyżej, jest już coraz fajniej, ale na szczycie też jakby nie siedzisz yy, bardzo długo, nie? Siedzisz ile, pół godziny i schodzisz. I samo właśnie te, tych rzeczy jest, yy, no, to nie jest jakby coś, co jest tak wypełni na zawsze. No, to się zawsze gdzieś kończy i wtedy musi być coś nowego, żeby znowu nas e, tak zajarać.
Tylko właśnie taki, myślałem o takim braku spełnienia, że okej, możemy mówić o przeżyciu i faktycznie podniesieniu jakby swoich standardów, ale też myślałem o tym jako zestawie celów, które nie da się zaspokoić. Bo jeżeli naszym celem w życiu jest ładny samochód, no to oprócz tego otrzymywania, jakby sama ta droga otrzymywania tego samochodu jest już jakimś celem, jest czymś, czym możemy sobie zająć głowę. Tak, jak już go osiągniemy, to jesteśmy, wydaje mi się, puści. I żeby znowu czuć jakiś sens w życiu, znowu szukamy kolejnego celu, który może być na przykład droższym samochodem, szybszym na przykład. To jest taka niekończąca się pętla, gdzie nigdy nie będziemy usatysfakcjonowani. No i myślę, że w pewnym momencie niektórzy mogą zauważyć, że to jednak nie jest to, czego no, jako ludzie chcieliby yy, szukać. Też pomyślałem o takim aspekcie takiego zagracenia czy zaśmiecenia, gdzie właśnie mówimy o tym, że faktycznie nie potrzebujemy nie tyle co markowych ubrań, tyle też co ogólnie nowych ubrań. Dążenie za modą i właśnie bycia na takim czasie, właśnie jak mówiliśmy o tym. I budzimy się po prostu w zawalonych szafach, gdzie marketing kupowania nowych ciuchów po prostu rośnie jak na drożdżach i te ubrania w ogromnych ilościach i wydaje mi się, że sporo z nich może się marnować, co też jest takim, czy faktycznie tego potrzebujemy? To też jest dobre pytanie.
No, gdzie jest jakby, kiedy możemy powiedzieć sobie, ok, mam tego jakby wszystkiego spoko, spoko ilość e, i może jeśli chcę kupić coś nowego, to może powinienem pomyśleć, hmm, a może oddam rzeczy albo po prostu posprzedaję innym ludziom, bo e, no to jeżeli jakiegoś ciuchu po prostu nie używamy, nie wiadomo ile, jak długo czasu, a nie jest to coś w stylu sukni ślubnej lub <laughs> garnituru, bądź jakichś specjalnych po prostu ubrań, to czy faktycznie nam jest potrzebne coś nowego, a jeśli, jest, jeśli chcemy coś nowego z samego faktu, to może warto przekazać ten jakby przedmiot dalej, jak ktoś z niego jakoś skorzysta. Samo to zbieranie przedmiotów, bo się przydadzą, lub kupywanie ich tak, bo o, bo jest na promocji, to kupię, może się kiedyś przyda. A potem jak nie używamy tego, to jest no strasznie no bez sensu.
No, takie marnotrawstwo. Jak popatrzymy może tak ogólnie światowo, jako na przykład negatywny wpływ na środowisko. Mi się taki obraz ostatnio pokazywał, jak na przykład były maseczki walające się po prostu po, po ulicach wszędzie, zamiast takie kupowanie, to jest takie wygodne kupowanie, zamiast takiego właśnie typowego materiału, który byłby jakoś tak bardziej ekonomiczny, może mniej wygodny, tak, no wielorazowy.
Wielorazowy.
No i tak samo jest z jedzeniem, kiedy kupujemy po prostu wszystko, co nam tylko przyjdzie do głowy, głodni do marketu i kupujemy masę tych rzeczy, a potem
Nie dojadamy i połowę wyrzucamy.
no dokładnie, czyli takie właśnie branie tego jak najwięcej bez takiego też odpowiedzialnego podejścia do tego, na ile jesteśmy w stanie.
Samo a propos tych jeszcze maseczek, to bardzo mi ujął ten case rękawiczek wtedy tych plastikowych, ponieważ w świecie, w którym tak dużo się gada o tym, o nie, nie używajmy słomek plastikowych, bo to zatruwanie środowiska, nagle w momencie wybuchu pandemii wszędzie są rękawiczki plastikowe, których ludzie po prostu no, używali je dwie minuty w sklepie albo pięć i wyrzucają je od razu. I że to doprowadziło do faktu, że nagle po dwóch miesiącach nie ma maseczek jakby. Reklamówki są po pięćdziesiąt groszy, czy tam po nawet więcej i są drogie, bo, bo jakby żeby wymusić na ludziach, żeby używali ich wielorazowo, ale gdzie tam olejowe rękawiczki nagle są wszędzie i się walają i jest ich masa. To pewnie szło w jakichś milionach sztuk, co najmniej. I to było dla mnie takie, a, a potem nagle one znikły. Nie wiedzieć czemu.
Mm.
Co, skończyły się? Czy nagle ludziom przestało chcieć to zamawiać? Znaczy ludziom, w sensie z fir- sklepom, firmom i tak dalej. I tym placówkom różnym, publicznym.
No nie wiem, ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Bo mnie to uderzyło, ten taki, no po prostu e, hipokryzja, no, tego.
Mm.
No to w sumie tylko pokazuje, że takie nasze indywidualne podejście do tych rzeczy i ten styl życia, jak bardzo jest w stanie globalnie wpłynąć na ogólnie nasze życie na świecie. I w jaki sposób ogólnie teraz mamy problem z, ze śmieciami, z, z właśnie niedojadaniem mm, i wyrzucaniem jedzenia. Niektóre osoby oddają się e, jedzenia na przykład ze, ze, z takich śmietników z marketu, gdzie jedzenie jest jak najbardziej, jest, jest świeże, jest, jest dobre, tylko z racji, że jedno jajko powiedzmy jest pęknięte w środku, to jest wyrzucane całe pudełko z dziewięcioma dobrymi jajkami.
No, a w naszym jakby obecnym świecie wygląda to tak, że jeśli jakby na tym to polega, że trzeba kupować coraz więcej i produkować coraz więcej. Więc jest taka jakby e, jesteśmy przez to otoczeni reklamami i nawet na YouTubie kiedyś było reklam bardzo niewiele, natomiast teraz one są po prostu zalewają w trakcie, na początku filmu, w połowie albo po kilka razy w ciągu i potem jeszcze na końcu. Jakby ten sposób komercji, jakiego tego zachęcania do kupywania, wywoływania nie tyle zaspokajania potrzeby, co wywoływania ludzi potrzeb, jest po prostu no, przytłaczający.
Mm. No to prawda. Teraz jakby bardzo często się namawia do coraz to właśnie nowych rzeczy i do takiego życia. Jest takie napędzające się koło. I popyt i podaż. I bycie reklamą dla innych i pokazanie swojej wartości przez rzeczy materialne yy, przekłada się, że inni ludzie też tego szukają. No i to się nakręca.
Okej. Ja ze swojej perspektywy chyba wyczerpałem temat.
No ja chyba też. Jakby to też jest taki, taki temat, że z wielu różnych perspektyw myślę, że można dopatrzeć, ale
Ogólnie dużo to poruszyliśmy, jakiś nawet e, zahaczyliśmy o ekologię i o, i o marnowanie e, rzeczy i przedmiotów, ale no jakby to jest, e, mam wrażenie, coś takiego, co e, no tylko będzie się nasilało, bo współczesny jakby kapitalizm jest kompletnie inny niż ten sprzed e, po prostu stu lat.
tak, pobocznych rzeczy.
I w ogóle nasz świat w ogóle inaczej wygląda.
Hmm.
Kiedyś rzeczy były też e, o wiele bardziej wytrzymalsze, natomiast e, teraz można zauważyć, zwłaszcza na przykład takie sprzęty A G D, R T V, e, które są zrobione tak, żeby jakoś a zaraz po gwarancji się psuły lub są telefony specjalnie e, software'owo spowalniane i było z tym dużo związanych afer różnych, że aktualizacja sprawia, że telefon wolniej chodzi, po to, by wymusić w ten sposób kupno nowego modelu.
No, straszna sprawa.
Gdzie kiedyś różne przedmioty potrafiły naprawdę dużo, du- dużo lat służyć.
No niektóre to teraz działają, te, które były stworzone.
Tak, lodówka dwadzieścia lat, no problem.
Tak.
Teraz no trochę mniej.
No.
A naprawa jest często droższa niż kupno nowego produktu. To jest też taka sprawa.
No ja bym tutaj pewnie zadał parę jakichś takich może ważnych potencjalnie pytań. Czy faktycznie, czy, czy czym się kierujemy, kierujecie się w swoim życiu? Czy jesteście w stanie do końca zaspokoić te potrzeby? Czy jednak jest to takie zapętlające się? I czy definiujecie swoją wartość przez rzeczy, które posiadacie? Czy w jakiś sposób jakby podchodzicie do tego typu rzeczy? I czy kiedy robicie zakupy, czy to nie są takie mm, zakupy y, przez zachciankę, przez impuls emocjonalny, przez jakąś reklamę, którą zauważyliście, czy faktycznie zastanawiacie się nad tymi zakupami e, bardziej dogłębnie?
Ja bym też jakby o stosunek, jak często jest tak, a jak często jest inaczej. Bo to nie jest tak, że nie możemy mieć zachcianek.
Tak, tak, nie, nie, jasne.
To jest fajne.
Nie, jasne, że tak. Tylko czy jakieś takie poważniejsze, większe zakupy, czy, czy to jest tylko jakby powiedzmy kolejny samochód to jest po prostu zachcianka, czy, czy nie? Oczywiście każdy niech sobie zada to pytanie sam, jak podchodzi do takich rzeczy, bo taki na przykład hedonizm to wcale nie jest jakby zła filozofia, jakby każda filozofia jest w swoim tam e, poglądzie dobra. Tylko po prostu jak się z nią czujemy. Czy to jest coś, co wybieramy świadomie.
Czekaj, <laughs> zawiechę złapałem.
<laughs>
Hedonizm jest dobry, co?
Znaczy wiesz, filozofie są ogólnie, jakby nie ma założenia, że filozofia którakolwiek jest zła. Tak się o tym mówi przynajmniej.
No ale się wykluczają.
No tak, dlatego nie, nie ma, dlatego nie ma złej, bo każda może powiedzieć, że tamta inna jest zła. I tak dalej, co nie. Jest takie podejście. Nawet przy wprowadzaniu do różnych filozofii się o tym mówi, że ta filozofia wcale nie jest najlepsza, dla każdej osoby może być inna i to wszystko zależy, jak do niej podchodzą do życia. I wiesz, ktoś może być szczęśliwy w trakcie hedonizmu i dlatego ona istnieje. Bo jest parę osób, które faktycznie się w nich czują dobrze.
No dobra.
Jeżeli nie czują się dobrze, no to wtedy się jakby, wiesz, faktycznie szuka czegoś nowego, ale jest coś takiego. Po prostu, wiesz, takie danie otwartości dla ludzi, żeby się nie, nie bili za to, że faktycznie mają takie cele. W tym sensie.
Nie no, co to jest tylko jeden słuszny na pewno gdzieś. Nie, ale pytanie, czy hedonizm jest sam w sobie dobry.
Stoicyzm, wiadomo.
Nie wiem, ja bym się z tym może nie zgodził.
To jest bardzo zależne. To faktycznie zależy, czy ktoś ma tego.
Na, na ile on jest długoterminowy jakby?
Trzeba było popatrzeć, jak ludzie się w nim odnajdują i, i czy faktycznie mm, wiesz, w każdym momencie życia czego innego potrzebujemy też, wydaje mi się. I dla niektórych może taka filozofia jest w jakimś momencie swojego życia dobra. Może jest w stanie zrozumieć trochę więcej rzeczy. I wiesz, i może będzie do końca życia z tą filozofią, a może się coś tam odmieni.
Hmm, no dobra, no to zachęcamy do obserwacji siebie i innych i do prowadzenia dyskusji. No, na Spotify nie ma komentarzy, ale wrzucamy również nasz podcast na YouTube'a, więc a tam jest, tam jest możliwość komentowania.
Jasne, tak. Na pewno zachęcamy, żeby pomówić o tym, podzielić się swoją perspektywą. Wiadomo, że każdy z nas jest inny i może mieć e, inny pogląd.
Jak się nie będziecie zgadzali, to po prostu polecę bany i tyle.
<laughs> Proste.
A, <laughs> wiadomo.
No dobra, no to co, chyba pora gasić.
Pora gasić.
Dobra, dzięki wielkie i słyszymy się na naszym kolejnym ognisku.
Narazka.
Hej.